Cześć, nazywam się Edek Popowski, witajcie na targach Audio Video Show 2022. Właściwie te targi już dobiegają końca, natomiast byliśmy tutaj po trzyletniej przerwie. I podczas tegorocznej edycji pokazaliśmy na naszych dwóch stoiskach takie sprzęty jak najnowsze słuchawki dokanałowe Momentum True Wireless 3, a także premierowo Momentum 4 Wireless. W drugiej naszej sali, która zmieści się tuż obok tej dużej na otwartej przestrzeni, zaprezentowaliśmy premierowo najnowszego soundbara firmy Sennheiser, a mianowicie soundbar AMBEO Plus. Oczywiście w sali obok można było odsłuchać najdroższe słuchawki Sennheisera na ten moment w konsumenckiej ofercie, takie jak modele jak hd 800s i HD 820. Po raz pierwszy w 2022 roku pokazaliśmy na naszej ekspozycji nie tylko sprzęt konsumencki, lecz także rozszerzyliśmy naszą obecność o sprzęt profesjonalny. Między innymi razem ze sklepem Cyfrowe.pl pokazaliśmy mikrofony Sennheisera, takie modele jak MKE 400, MKE 440, MKE 600, połączone z wybranymi przez Cyfrowe.pl aparatami cyfrowymi. Na naszym stoisku również można było zobaczyć po raz pierwszy sprzęt dla profesjonalistów, a mianowicie dla ludzi nagrywających, miksujących profesjonalnie dźwięk. Pokazaliśmy takie słuchawki jak Neumann NDH 20 oraz po raz pierwszy premierowo też w Polsce Neumann NDH 30, najnowsze słuchawki niemieckiej firmy, które wchodzi w skład grupy Sennheisera. Oprócz konstrukcji dużych, wokółusznych, pokazaliśmy takie słuchawki dokanałowe jak IE400, IE500, a także audiofilskie IE300, IE600, IE900. Cieszymy się, że tak wielu z Was nas odwiedziło na naszym stoisku. I właściwie na ten rok kończymy naszą wystawę i serdecznie zapraszamy Was do odwiedzenia naszych stoisk w przyszłym roku. Cześć!